Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na niedzielę. I proszę Państwa, udało mi się dzisiaj bardzo punktualnie, bo godzina 20, w porywach do 21, więc bym powiedziała jak nigdy punktualnie. Chyba że wcześniej były energetyki nagrywane i wtedy też było nieraz punktualnie o 20. Proszę Państwa, wiadomości są bardzo dobre. Jutro jest 23 stycznia, niedziela. I mogę powiedzieć, uff, nareszcie, proszę Państwa, dobry dzień. Tam jedyny zgrzyt będzie o godzinie 20:21, kiedy Księżyc będzie w kwadraturze do Wenus, czyli trzeba uważać na relacje kobiet z kobietami, jak również na upiększanie siebie, żeby czegoś nie przedobrzyć, również na wydawanie pieniędzy. No wiadomo, że niedziela, więc może przez internet, więc też trzeba jak gdyby zwrócić uwagę, żeby nie przedobrzyć, żeby czegoś byle czego nie kupić albo żeby nie przepłacić. Ale już o 4:42 Księżyc w trygonie do Słońca. Jedno z najlepszych aspektów, czyli nasza świadomość z naszą podświadomością będzie współgrała. Będziemy spokojniejsi, będziemy mieli lepsze pomysły. Później, słuchajcie, 5:46, Księżyc w trygonie do Wenus, tak? Czyli właśnie, gdybyśmy rano różne zabiegi upiększające chcieli robić, czy robić jakieś ruchy finansowe, nawet internetowe, jak najbardziej dobry czas. No i proszę Państwa, 11:27, Słońce w koniunkcji do Merkurego, bardzo dobra do komunikacji, do gadania, dużo będziemy gadać z ludźmi, można powiedzieć. Buzie nam się nie będą zamykały, ale mam nadzieję, że będziemy mieli o czym rozmawiać. I chyba wychodzi z całości trójka, ale ja jeszcze obliczę, dobrze, żebym tutaj głupot nie nagadała, czyli tak, piątka z dnia, jedynka z miesiąca i szóstka, tak, czyli będziemy pod wpływem trójki, bardzo dobra karta do spotkań towarzyskich, rewelacyjna, bardzo dobra karta do robienia ładnych rzeczy, sprzątania albo dekorowania w domu przepięknie. No i gdyby ktoś chciał wyjść na jakiś spacer albo do kogoś, jak to mówi młodzież, wbić się na kwadrat na przykład na obiad, a jeszcze gdzieś dojechać, pojechać, no to piątka z dnia jak najbardziej temu wszystkiemu sprzyja, więc bardzo, bardzo dobry aspekt. Dobrze, kochani, afirmacja dla nas wszystkich na jutro jest następująca. Świat jest moim przyjaznym domem, czyli wprost i w przenośni otwierajmy się na świat i nie bójmy się relacji z innymi ludźmi. Myślę, że będą jak najbardziej pozytywne. I kochani, zobaczę teraz na początku jeszcze zobaczę, czy ktoś ma urodziny jutro. Czary, mary, administracja, już sprawdzam. Tutaj mamy panią Bożenę Wierzbicką. Nie, pani Bożena Wierzbicka była dzisiaj. Mamy jutro 23. Nie mamy nikogo, więc karty urodzinowej nie ma, ale teraz będę wyciągała karty dla poszczególnych znaków. No i proszę zagłosować, czy rosyjski tarot, czy tarot nowoczesny. Proszę szybciutko zagłosować, ja przez ten czas zobaczę, od jakiego znaku zaczynam, od panny dzisiaj. Rosyjski czy nowoczesny? Pierwsze trzy osoby biorę pod uwagę. Rosyjski widzę, że już zwyciężył. Państwo widzę, że kochacie rosyjski. Ja już tutaj przed chwilą przyjaciółce stawiałam horoskop z kart tarota na cały rok, ostatni moment. Wolne miejsca mam tylko na 31 stycznia, gdyby jeszcze ktoś chciał. Rosyjski zwyciężył, pani Anna Chmielewska rosyjski, pani Irena rosyjski, pani Ewa rosyjski z Oslo. Później jest trzy razy nowoczesnym, pani Mariola, Irys, pani Maria, ale już pierwsze trzy się liczą. Dobrze. Ja tasuję karty, co czeka poszczególne znaki, co czeka poszczególne znaki jutro, na co zwrócić uwagę. Elżbietka, chcesz pomóc w interpretacji? Elżbieta, choinkę rozbiera mi koleżanka, przyjaciółka przyjechała do mnie pogadać i ładnie mi choinkę rozbiera, bardzo dobrze, dziękuję. I teraz tak, co dla panny? Dla panny bardzo aktywna karta, ósemka buław, czyli bardzo dużo się będzie działo, nie wiadomo w co ręce włożyć. Bardzo dużo też rozmów, wiadomości, planów na przyszłość. No i na przyszłość. I będziecie bardzo, bardzo zabiegane panny, więc myślę, że jak najbardziej, jak najlepiej. Co dla wagi? Dla wagi siódemka pucharów, czyli taka karta, można powiedzieć, jakbym chciała w dobrym aspekcie ją przedstawić, to tak, waga będzie chciała to, tamto, może to zrobię, może tamto zrobię, może to kupię, może tamto i po czym się okaże, że dzień się troszeczkę rozmyje, być może na błogim lenistwie i być może błogie lenistwo jest jutro wagom potrzebne. Natomiast uważać na odpowiednią ilość wody w organizmie, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz też jest kwestia no, takiego trochę alergicznych spraw, na to zwrócić uwagę. Dobrze. Teraz tak, co dla Skorpiona? Dla Skorpiona, kochani, dziewiątka mieczy, czyli smuteczki, czyli skorpiony może dzisiaj nie będą dobrze spały, bo może się w dzień wyspały <laughs> na przykład, bo też tak może być. Natomiast gdzieś karta lęków, smuteczków, tendencji do wyolbrzymiania problemów, więc wysypuję Was z tego wyolbrzymiania problemów i zachęcam do zobaczenia samych dobrych rzeczy w życiu i afirmowania świat jest moim przyjaznym domem. Idziemy dalej. Co u Strzelca? U Strzelca czwórka buław. Karta, która mówi, że wszystko będzie szło tak, jak należy. Sprawy domowe, rodzinne będą ważne, być może spotkania rodzinne, a jak nie, to można powiedzieć telefon do przyjaciela albo do rodziny.
No i myślę, że bardzo taki fajnie spędzony czas, aczkolwiek jeżeli miałabym powiedzieć, ale dużo zrobicie, to niekoniecznie, ale może po prostu pobędziecie ze sobą albo pobędziecie w domku i to będzie Wam cieszyło. Co dla koziorożców? Dla koziorożców karta kapłan, karta mądrości, czyli koziorożce jutro będą mądre. Elżbietko, można tu na stół bombeczki. Koziorożce będą bardzo mądre. Wszelkie decyzje powinny podejmować intuicyjnie lub radząc się mądrych mężczyzn. Gdyby chciały się czegoś nauczyć, pouczyć, poduczyć, pomedytować, to bardzo dobra karta i bardzo dobra karta do spotkań z mężczyznami, ale i z kobietami, do takich mądrych rozmów. Co dla wodnika? Dla wodnika król denarów, czyli bardzo dobra karta do uporządkowania wielu rzeczy, zarówno w głowie, jak i w finansach, jak i w domu. I być może karta myślenia, co mogą zrobić, jak zrobić, żeby poprawić swój byt finansowy, albo na przykład zaoszczędzić. Gdyby chciały osoby z podznaku wodnika jutro kupować coś, co miałoby służyć na lata, to bardzo dobra karta. Co dla ryb? Dla ryb paź buław, czyli sprawy związane albo z dziećmi, albo zwierzętami będą ważne. No i jutro niech ryby uważają na samopoczucie, nastrój, bo wiele rzeczy może je troszeczkę wyprowadzić z równowagi, mogą być bardzo emocjonalne i ryby z problemami krążeniowymi niech zwrócą uwagę na rytm serca. Co dla barana? Dla barana rycerz mieczy, karta intelektu, czyli barany jutro będą bardzo dużo myślały, analizowały, może jakieś zagadki psychologiczne, intelektualne rozwiązywały, albo kogoś sprawdzały, a mogą być szpiegiem szoguna i też różne rzeczy wytropić. Też mogą być nadmiernie jutro mówiące. No i karta rycerz mieczy, karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być jak najbardziej ważne. Dla byków karta bieda, czyli bieda może oznaczać biedę fizyczną. Uważajcie, żeby nie stracić pieniędzy, nie przepłacić, nie zgubić, czegoś nie zniszczyć. Natomiast bieda może być również taka, że na przykład może coś sobie tam wymyśliłyście, że zrobicie, a na przykład tego nie zrealizujecie i już w ten sposób może się bieda <coughs> przepraszam, spełnić w tym dniu. Przepraszam, wezmę łyka herbaty. Dobrze, idziemy dalej. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta diabła. I oczywiście może być nerwowy dzień, nerwowość, emocje, stres. Tu bym powiedziała, nie wychodźcie przed szereg, zanim się z kimś pokłócicie, to wysłuchajcie kogoś do końca, ale uważajcie na manipulacje ze strony innych, ewentualnie no, może wy kimś będziecie manipulowali. Różnego rodzaju chcieństwa, żądze będą się w was budziły, mamy nadzieję, że dobre.
Dobrze. Co dla raka? Co dla raka? Dla raka piątka buław, czyli karta, można powiedzieć, aktywności, ale też nabuzowania, albo ktoś będzie was denerwował, albo wy same jakąś walkę z sobą będziecie toczyły. Najlepiej nadmiar energii spożytkować na jakimś działaniu. I co u lwa? Co u lwa? U lwa karta gwiazda, bardzo dobra karta, mówiąca o pozytywnym rozmemłaniu, czyli możecie być jutro pozytywnie rozmemłane, wiele rzeczy widzieć w różowych kolorach, chcieć upiększać siebie albo wszystkich dokoła, więc bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Może zainteresujecie się zdrową, na przykład dietą, zdrowymi nawykami, albo coś zrobicie dla planety ekologii. Gdyby jakiś lew chciał zajść w ciążę, to przy gwieździe dobrze zajść w ciążę. Dobrze, kochani, to tak naprawdę to wszystko. Pozwolicie, że się z Wami pożegnam, bo mam gości, a zaraz będę miała następnych gości, więc życzę bardzo miłej niedzieli. Jutro energetyka pewnie wieczorem, tak jak zawsze. Kochani, dziękuję za to, że jesteście, miłej niedzieli i wykorzystajcie jutro dobre aspekty planet. Pozdrawiam, kochani, do widzenia, pa!